Siemanko, witam wszystkich. Chciałem pokazać właśnie dzisiaj wam tą wydmuchrzycę jakoś tak, piaskową. Jest za mną właśnie, zobaczcie, jaki piękny egzemplarz. Przywiozłem go kiedyś, jak byłem w Gdańsku. W ogóle po tej wyprawie na północy Polski przez całe wybrzeże, jak jechaliśmy, to zbierałem nasiona, no i tam w jednym miejscu było jej bardzo dużo. Więc postanowiłem sobie jedną wziąć, nie uszkadzając tam naturalnego jej środowiska. I tak oto mi się rozrosła przez 2 lata, w sumie 3 lata, już teraz jest trzeci rok. Tak, trzeci jest sezon jej w tym roku. Zobaczcie, jak pięknie rośnie. Tak gdzieś ma około 80, może 100 cm nawet wysokości. Już odwracam kamerkę i sobie lukajcie. Sorry znowu, że mrużę oczy, ale gorąco i ciepło i razi po oczach. A więc patrzcie, piękna roślina. Bardzo ładny niebieski kolor. Myślę, że widać jest ten niebieski kolor, który na niej jest. Tutaj wokół jeszcze nie jest tak całkiem posprzątane w trakcie, ale chciałem właśnie wam nagrać. Zobaczcie, cudowne. Super niebieski kolor. Pod spodem jest bardziej niebieski niż z góry. Tu już jeden egzemplarz wypuścił kwiatostan. Będą nasiona znowu. Bardzo się rozrasta. Chociaż da się to wszystko pięknie podcinać, kosić. Zobaczcie. Tutaj były właśnie już koszone. O, przejechane kosiarką. Odbijają dalej. Takie wypuszczają kłącza po boku. Pędy. Zobaczcie, to może być już jako nowa sadzonka. Już jest dużej, dużej wysokości. Mam też siane. Myślę, że jedne i drugie są dobre. W dobrej kondycji. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No super wygląda. To jest wydmuchrzyca chyba piaskowa. Podam w nazwę w opisie. Znaczy w ogóle będzie podpisany pewnie cały filmik. Ale zobaczcie, no cudowne. Tutaj bardziej ten niebieski widać. W cieniu, nie? W cieniu widać bardziej ten niebieski. Piękna roślina. Zaraz wam pokażę sadzonki, które mam na sprzedaż. No i zobaczcie, tutaj właśnie są te z nasion wysiane. Trzymam je tutaj w tym miejscu, bo ja ogólnie je posiałem na próbę. Nie chciałem sobie zawalać miejsca na podwórku. Nie wiedziałem, czy urosną, ale zobaczcie, jak pięknie się też niebieszczą. Super. Ładnie wykiełkowały, ładnie rosną. To jest też ich trzeci rok. Oczywiście pierwszego roku jest najgorzej. Najtrudniej im rosnąć. Ale zobaczcie, nawet taki o pęd, taki wiecie, nawet gorszy. Tam niby nie wygląda na to, żeby był ładny, przeżył.
Ale o. Jest, rośnie, są tutaj, mnóstwo ich jest. Jest trochę tu niezaniedbane, bo mówię, ja to zostawiłem. Nie miałem też czasu się tutaj bawić. No ale o. Będzie to przepielić troszkę. Jakby ktoś chciał, to śmiało piszcie. Będzie w ofercie. Znaczy, no pozwolicie się mam tak. Udało mi się rozsiać, rozmnożyć, a tyle mi tej trawy nie potrzeba. Jeżeli by ktoś chciał, to mogę to sprzedać. To jakiś tam... Zobaczcie, to tak wygląda. O, to jest jeden zestaw, o na przykład. To i to, tak? To jest jedna sztuka. O. I to idzie sobie do góry. Albo wykopać mogę stamtąd, spod dużej tej mojej kępy. I tamto mogę sprzedać. Tamte są większe sadzonki i tamte są ukorzenione z kłączy. A tutaj są z nasion. Nie wiem, które lepsze. Prawdopodobnie nasiona są lepsze, bo się bardziej taka roślina uodparnia, jak jest z nasion, ale w tym przypadku raczej tu nie będzie robiło to znaczenia. Dobra. Tyle co do tej trawy. Trawy. No. Na razie, do zobaczenia. Cześć.